Kajetan, jesteś z nami? Kajetanie, spadamy pod ambasadę Niemiec, wchodzisz teraz? Raz, raz.
Nie wiem, coś nie idzie.
14 minut.
Wiecie co? Patrzcie. Przyszliśmy teraz pod ambasadę rosyjską, pod ambasadę ukraińską. Powiem wam, naprawdę mamy dość społeczeństwa.
Tu też jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo.
Tu jest też...
Gdyby tyle było na strajku generalnym w środę, no to byłaby moc, a no niestety, <laughs> tam była gwiazdka.
Mamy dość po prostu <laughs> tego cyrku. Bo jak już się człowiekowi kończą łzy, jak już się człowiekowi kończą nerwy, to powiedz, co wtedy robią ludzie, którzy są pozbawieni wszystkiego? Śmieją się.
Tak.
Wtedy pozostaje nam śmiech. Dlatego zobaczcie, jaki cyrk dzieje się pod tą ambasadą ukraińską. Zobaczcie, ilu jest tutaj Polaków. Patrzcie. Ludzi, którzy nie są w stanie zawalczyć o wolność swojego kraju. Ludzi, którzy nie są w stanie zawalczyć o godne życie w swoim kraju. A oni tutaj przyszli, zobaczcie, co robić. Brać udział w cyrku. W cyrku, bo to jest cyrk. To jest cyrk. To jest walka z wiatrakami.
Teatr dla gojów.
Tak, tak. To jest taki teatr, cyrk, patrzcie. Tu stoją ludzie, którzy nie chcą, jak walczymy o wolność swojego kraju, to ich nie ma. Nie ma. Dla nich płacić ceny, być byle jakim, żyć w byle jakim kraju. Dla nich to jest normalne. Oni się już do tego przyzwyczaili. Ale tu przyszli, pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, nie mam nic przeciwko żadnemu narodowi. Pokój na świecie jest nam drogi. Nie mam nic przeciwko Ukrainom, nie mam nic przeciwko Rosji, nie mam nic przeciwko Niemcom. Nie mam nic. Ale jestem zbulwersowany. Jestem zbulwersowany i oburzony nieświadomością narodu polskiego, który przyszedł. Nie chce walczyć o swoją wolność. Nie chce walczyć z podwyżkami. Nie chce walczyć z brakiem szkolnictwa. Nie chce walczyć z brakiem służby zdrowia. Oni nie chcą walczyć. Oni mają wyłożone. Ale przyszli, zobaczcie, walczyć z czymś, czego nie ma.
Totalne nieporozumienie.
Przepraszam, a panu kogo nadaje to?
Ja nadaję dla Polski.
Proszę pana, ja panu powiem, że Polacy przyszli tutaj wesprzeć Ukrainę, która walczy o wolność Europy całej i Polski też.
Tak?
Tak.
Świetnie. A z czym ona walczy? O co ona walczy? Jest coś?
Z kim walczy?
Tak.
Z reżimem Putina, mordercą kobiet ukraińskich i dzieci, który bombardował dzisiaj szpitale, proszę pana, bombardował przedszkola na Ukrainie. To jest po prostu ludobójstwo.
Świetnie. Zobaczcie, jaki mądry. Znowu się telewizji naoglądał. Na pewno tej telewizji się naoglądał, chociaż oni mają flagę polską. Bo my mamy cały czas połączenie na żywo. Łączymy się na WhatsAppie, łączymy się na Messengerze. Tam nic nie ma. Ludzie sobie spacerują, żyją normalnie oczywiście. Pokazują im jakieś obrazki, wycinki sprzed lat. I oni z tym walczą. On przyszedł walczyć o wolność, a zapomniał walczyć o swoją wolność. Zapomniał walczyć o godność naszego kraju. I powiedzcie, no i co? Jak uważacie? Oni mogą o coś walczyć? Zobaczcie, jak oni się boją własnego cienia. O co oni mogą walczyć? Ja tam nie będę wchodził, bo tego słuchać nie mogę. Ale patrzcie, tu są Polacy, którzy zapomnieli walczyć z podwyżkami cen, z brakiem szkolnictwa, z brakiem dostępu do służby zdrowia, z brakiem praworządności. Oni przyszli walczyć z nagonką medialną, z czymś, czego nie ma. O, i tak to wygląda. Tych haseł nie będę pokazywał, bo to jest dla mnie cyrk na kółkach. To jest dla mnie lekki cyrk na kółkach. Ludzie, którzy zapomnieli walczyć o wolność swojego kraju, przyszli walczyć o coś, czego nie ma. Żeby to było, to jeszcze to rozumiem. Dlatego powtarzam jeszcze raz i za każdym razem, bo tam po prostu idę, to mi się słabo robi. Słabo mi się robi, jak widzę. Gdy wy myślicie, że oni są w stanie coś wywalczyć, jak oni się boją samych siebie. A jakiej wojny? Jest jakaś wojna? Jak uważacie? Jest jakaś wojna? Gdzie jest? A gdzie żeście to widzieli?
Bo my się łączymy na żywo. Mogę się z wami połączyć z każdym jednym miastem, bo tam mamy przyjaciół. Tam nic nie ma. Ludzie sobie spacerują, chodzą, a te wszystkie filmy, które pokazują, to są stare. Mogę się z wami połączyć na żywo. Z Kijowem, z kim, z czym chcecie. Z Charkowem. Nic nie ma. Polska wspólna sprawa. O, i wy uważacie, że oni o coś zawalczą? Patrzcie, oni się za maskami ukryli, oni się boją samych siebie. O. Nie, chodź, chodź, bo ja wychodzę. Ja wychodzę, bo mam tego dość. Ludzie, którzy się boją.
Idziemy teraz pod ambasadę Rosji, aby wykrzyczeć, że Putin za to, co zrobił, powinien stanąć przed Trybunałem w Hadze i odpowiedzieć za zbrodnie przeciwko ludzkości.
Wiecie co? Dla mnie
A Norymberga 2.0 to nikt nie wie, prawda?
Tak. Oj, krzyczą, że Putin terrorysta. A zapomnieli, że mamy tutaj w naszym kraju ile ponad 200 tysięcy niepotrzebnych odejść z biletem w jedną stronę. Nie, ci są w porządku. Zobaczcie, jaka psychoza, jaka bzdura totalna na kółkach. Cyrk nie mający równego sobie. I oni idą krzyczeć. Wiecie co? Nie wali mnie Putin, wali mnie tam ten, kto tam jest, gdzieś tam w Ukrainie i ten, mnie to wali. Ale dla mnie nasz naród jest naprawdę pozbawiony logicznego myślenia. I oni teraz idą połączyć się pod ambasadę rosyjską. Putin ma szczerze na nich wywalone. Putin sobie siedzi i ma to wszystko gdzieś, bo Putinowi jest coś potrzebne. Tak samo jak nam. Co byłoby potrzebne, gdybyśmy byli silni? Ale tak, odwracamy naszą uwagę.
Ale gdy Syria jest bombardowana ciągle przez Izrael i tam giną ludzie, to nikt się tym nie interesuje. Tak? Gdzie są te flagi za Syrią teraz? Nie jest to medialnie nagłośnione, to nikt nie wie, prawda, co tam się dzieje. Ale gdy medialnie jest nagłośnione to, no to wszyscy idą jak te barany.
A my jesteśmy solidarni. Pokaż, jakim krajem jesteśmy.
Z Polską.
Tylko i wyłącznie z tym krajem jesteśmy solidarni. To jest nasz kraj. Pokaż jeszcze raz.
Jesteśmy solidarni z każdym i wszędzie, gdzie dzieje się komuś prawdziwa krzywda.
A tam się nie dzieje.
A nawet jeżeli coś tam się dzieje, to trzeba by się zastanowić, kto do tego doprowadził i kto za tym stoi.
Dlatego My jesteśmy solidarni z naszym krajem. Jesteśmy solidarni z tymi wszystkimi, którzy mają patriotyzm wryty głęboko w sercu. Bo tutaj powiedz, czy im coś pomoże, tym, którzy tam poszli?
Nie.
Co? Powiedz głośno.
Powiedziałam. Myślę, że nie.
Im nic nie pomoże. Oni już są dawno. To na twarzy. Człowiek, oni idą walczyć. O co oni idą walczyć, jak oni się boją własnego cienia? Oni się boją własnego cienia. I oni chcą z Putinem walczyć. Wiecie co, no. Nie rozśmieszajcie mnie. Nie, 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 naprawdę. Niech oni mnie nie rozśmieszają. Nie mam nic, niech oni sobie żyją swobodnie w swoim kraju. Ich problem, nie mój. Ale po co nas wciągać? Po co odwracać uwagę? Dlatego jeszcze raz, tak jak powiedziałem, potrzebny jest coś nowego w Polsce. Pod silnym przywództwem. Bo nie ma rzeczy niemożliwych. Ale to tylko i wyłącznie zależy od nas. Ja powiem szczerze, mam tego dość. Mam tego dość. Tyle konfliktów na świecie. W Ruandzie, wszędzie. Miliony ludzi giną. Jakoś nikt nie protestował, nikt nie chodził. Tak, bo to było daleko. Tyle ludzi umiera z głodu. Nikt nie chodzi. Tylu ludziom brakuje dzisiaj na chleb w Polsce, na podstawowe opłaty. Tylu ludzi nie ma pracy. Jakoś nikt nie protestuje. Tylu ludzi u nas jest bezrobotnych. Tylu ludzi. Jakoś to nikomu nie przeszkadza. Chcą walczyć? Niech jadą. Naprawdę pomogę im wyjechać. Jak widzę was niektórych, którzy tam organizujecie gdzieś jakieś transporty, chcecie ich brać, a bierzcie ich do siebie do domu. Wpłacajcie ich, pomagajcie, ale nie siejcie defetyzmu. Bo tak naprawdę to wszyscy tylko jesteście krzykaczami. Jak widzę u niektórych z was, moich znajomych, ludzie. Wiecie co, jeszcze szczególnie jak widzę u tak zwanych chrześcijan, tak zwanych, bo ja wam mówię, wy mnie oglądacie, tak zwani, i jeszcze ci tak zwani niby oświeceni, tak zwani niby nowonarodzeni, jesteście żałośni. Smutek i nostalgia, nie macie żadnego pojęcia, wy chcecie ludziom dać wolność, jak wy czytacie tą Biblię, przekładacie z angielskiego, z hebrajskiego, to słowo znaczy to, to słowo znaczy tamto, a wy jeszcze telewizję oglądacie i sobie jakąś flagę dajecie w zdjęciu profilowym. Jesteście smutni. Jesteście smutni, jest taka piosenka, jesteś mniej niż zero, Lady Pank. Wiecie, do kogo to mówię. Ogarnijcie się, bo tak. Za jednym krajem, za drugim, a zapomnieliście, że jesteście Polakami. Z pewnością mogę co do tego mieć obiekcje. A w tej chwili to nie są obiekcje, to już jest potwierdzone. Wy macie w głowach zwoje moherowe zamiast mózgowych. Moherowe, wy jesteście moherami.
Zwoje moherowe zamiast mózgowe. Dlatego do was jeszcze szczególnie, bo to jest to, co mnie najbardziej rusza. Chodź tu staniemy jeszcze postoję, bo to jest to, co mnie najbardziej rusza. 22 lata. Myślałem, że mam do czynienia z ludźmi normalnymi. Wy chcecie ludzi do wieczności prowadzić? Jak wy w teraźniejszości się nie potraficie zachować. Trzymacie się tutaj tego badziewia jak uschłej kupy trawy. I tak się mocno trzymacie. Jesteście smutni i żałośni. Nic nie macie mi do powiedzenia. Nic nie macie mi do powiedzenia. I nazbieraliście sobie takie stado baranów prowadzone przez kozła. Wiecie, do kogo mówię. Wy wspólnoty, wy jakieś tam. Wy nie macie nic z zielonymi wspólnego. Wy nie macie nic wspólnego z człowiekiem, który na początku XVI wieku, z Marcinem Lutrem, który powiedział dość. Nie macie nic wspólnego. Jesteście smutni, tragiczni, jesteście, tak jak w tej piosence, jesteś mniej niż zero. Dlatego mój przekaz. Ludzie, ogarnijmy się wreszcie. Narodzie polski, ogarnijcie się wreszcie. Ogarnijcie się, bo będziecie żyli jak niewolnicy. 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 A do was, tak zwani chrześcijanie, tak zwani nowonarodzeni. Pamiętajcie, że siejecie defetyzm, siejecie kłamstwo, siejecie nieprawdę, stoicie po stronie zła. Jeżeli nie wiecie, co się dzieje na Ukrainie, to wam powiem. 666. Tam wszystko jest 666. Rozumiecie, o co chodzi? Powiedz im, czym się zajmuje, co to jest ta Ukraina? O co to znaczy to 666? Przez kogo ona jest kierowana?
Przez Chazarów. Przez Chazarów, masonów, syjonistów. To tam jest ich, może nie siedziba, ale wielu tam z nich jest. I ludzie, którzy byli ewakuowani, to co było pokazywane w telewizji, autobusy były oznaczone cyframi 666.
Tak? Więc rozumiecie? Rozumiecie, o co chodzi? Rozumiecie, jaka tu się dzieje wojna? Rozumiecie, jaki jest przekaz? To się dokształćcie. I nie siejcie defetyzmu. Obrzydzenie mnie bierze patrząc na to.
Nie, trzeba szukać prawdy po prostu.
Tak, wy szukacie prawdy, wy chcecie coś ludziom przekazać. Stado baranów pędzicie jak kozły. Kozły ofiarne. Jesteście kozłami ofiarnymi. Czytacie tą książkę, którą się szczycicie. Kozły ofiarne.
Tylko tyle i tyle mam wam do przekazania. Tak, idziemy, bo jest zimno. Idziemy na spotkanie. I pamiętajcie, 3 razy P. Polska ponad podziałami. Prawdziwa Polska. Prawdziwa Polska. Tylko i wyłącznie Polska. Silna Polska. Silni przywódcy. Stworzenie czegoś nowego pozwoli nam szybko wydostać się z tego badziewia. Z tego badziewia, z tego cyrku, w którym bierzemy dzisiaj udział. Dziękuję wam serdecznie. Pozdrawiam. Włączcie myślenie. Miejcie odwagę. Nic jeszcze nie jest straconego. Niech to, co inni myślą, że już jest dawno pokonane, wskrzesi się do życia z podwójną, z poczwórną, pięciokrotną siłą. Bo tak jak powtarzałem i powtarzam i będę powtarzał, wyjdziecie na ulicę, jak was wyprowadzą komornicy. Wyjdziecie na ulicę, jak wam zabraknie chleba. Wyjdziecie, tylko nie będziecie mieli gdzie wrócić. A człowiek głodny, człowiek wściekły jest w stanie zrobić to, czego nie powinien. Wyjdźmy dzisiaj. Przychodzi wiosna. Cały czas mam nadzieję, że jest wiosna lub że będzie. Wiecie co, bo książka, którą ja czytam, według której żyję, to jest moja książka. Nikomu niczego nie narzucam. Ona się spełnia. Ona się spełnia w bardzo szybkim tempie. Bo najsmutniejsze jest to, że mając oczy patrzycie, a nie widzicie. Mając uszy słuchacie, a nie słyszycie. Zatwardziliście swoje serca, zatwardziliście swoje umysły. Staliście się leniwi. Staliście się, myślicie, że tak. A jeszcze trochę prześpię, jeszcze trochę podrzemię, obudzę się i się to zmieni. Nikt za was tego nie zmieni, jak tego nie zmienicie. Kocham was, tych, którzy rozumieją, tych, którzy nie rozumieją. Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Po prostu nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Nie mam ochoty tracić czasu. Wiem, co mam robić, wiem, po co żyję i wiem, dlaczego żyję. Wiem, dla kogo żyję. Nie zamierzam tracić czasu. I wy też nie traćcie czasu. Nie będę już wszystkich pozdrawiał. Chciałbym się uśmiechnąć. Miejmy nadzieję. Damy radę. Polska ponad podziałami, damy radę. Niech tylko wezmę oddech. Pozdrawiam was. Obudźcie się. Twórzcie oddolne inicjatywy. Oddolne. Będziemy chcieli dać wam Będziemy chcieli pokazać, może nie dać, pokazać, jakie mamy wyjście dla tego wszystkiego, bo brać udział w jakimkolwiek już cyrku, gdzie nie chcemy stworzyć czegoś nowego. Było dużo tego, wiecie co, do soboty jeszcze ubiegłego tygodnia miałem nadzieję, że coś rozumiemy, ale jak ja idę, walcząc o coś, o kogoś, a tak naprawdę nie wiem o kogo, nie stwarzając nic nowego, nie dając alternatywy, to chyba wspieram tych, co tam siedzą na Wiejskiej, bo oni się tylko wymienią stołkami, a niektórzy z nich liczą na jakieś miejsce, na jakiejś liście, na czymś. To mnie nie interesuje. Nie interesuje coś nowego. Jak nie będzie nic nowego, to będzie jak będzie. W każdym razie książka, którą czytam, ja mówię, to jest moja książka. Nikomu nie narzucam. Ale ona się spełnia. Ta książka ma w sobie zawarte to, <clears throat> co się spełnia na naszych oczach. Tylko jeszcze jest powiedziane w tej książce, że to zło, z którym mieliśmy dzisiaj do czynienia i brak zrozumienia, to zostanie pokonane. Ale od nas zależy kiedy. To zostanie pokonane. Bo ci, którzy czytają tą książkę, może w nią wierzą, może w nią nie wierzą, może ją rozumieją, może ją nie rozumieją, ale mówię o tych, którzy rozumieją, oni wiedzą, że to zło zostanie pokonane. Tylko jak szybko zależy od nas. I gdy to zrozumiemy, wyjdziemy ponad podziałami. Może to się odbyć bezkrwawo. Jeżeli tego nie zrozumiemy, to i tak zostanie pokonane. Tylko że wielu z nas odejdzie z biletem w jedną stronę i nie doświadczy tego. Na tym wam zależy? Bo mi nie. I w każdym razie nie trzymam się tutaj tej ziemi i tego życia z przykucem, jak uschłej kupy trawy, bo jeżeli wierzę w to, co robię, jeżeli wierzę w wolność, to wiem, że jest jeszcze wolność gdzie indziej. A tym wszystkim, którzy sieją defetyzm, którzy obrzucają siebie nawzajem błotem, którzy wyciągają coś, co nie powinno mieć żadnego znaczenia, a przede wszystkim sieją kłamstwo, mam na was wyłożone. Przyjdźcie, pokażcie, co robicie, róbcie to, a będziecie wiarygodni. Bo dla wielu jesteście wiarygodni. Jesteście tak zwanymi szambonurami dzielnicowymi. Taka pozdrowienie z piątej bazy łodzi podwodnych szambonurków dzielnicowych. Tacy jesteście. Nic nie zrobicie, jeżeli się nie połączymy. Więc zapomnijcie o dzieleniu jakimkolwiek. Pokazujcie prawdę. Idźcie w prawdzie, a zwyciężymy. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam wszystkich.